Dzień dobry. Dzisiaj ja będę prowadził live'a. <laughs> No. I będę psuł komputer. Zostaw łapkę w dół.
Pog.
Jump.
Minecraft Speed normalnie.
No, panie. Pierwszy speedrun. Drugi już. <laughs> Co za... Jadę jak. No co za... <laughs> Dobra. Panie. No nie stawiaj bloków. Zaraz cię kliknę. O, pięknie. Pięknie, wszystko. Książeczka. S.
Patrz, masz pelerynkę.
Pięknie. Pelerynkę mam pięknie.
Masz pelerynkę. No zobacz na F5.
Czuję się, jakbym pierwszy raz składał komputer. No pięknie wygląda.
Patrz, jak to się szybko robi.
Te twoje cheaty nie działają. Patrz! O cię, panie. Zostaw to. Tylko nie klikaj Q. Bo cię
Dawaj, ja na klawiaturze, ty myszką.
Nie.
Albo ja myszką, dawaj.
Nie. Nie.
Ja myszką, ty klawiaturą.
Nie. Nie. Panie, daj mi zrobić speedrun. Daj mi zrobić speedruna.
No rób ta.
No, speedrun daj.
No nie.
Co chcesz?
No biegaj. Ja myszką. No, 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 no. W ogóle nie jest autokliker. No idź tam do przodu.
No, panie. No ile można zabijać jedną owcę?
Daj to. Daj, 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 bo ty nie umiesz grać. <laughs> Dobrze. Dwa. Postaw.
Co za gra, kurde.
Dębowe coś tam.
A ty wyglądasz serio jak jakiś, nie wiem. Nie wiem, to serio.
Dobrze. Cicho.
Wyglądasz jak jakiś streamer.
Tak?
No.
Szkoda, że oni tego nie widzą.
Kto oni?
Oni.
Oni?
Nasi widzowie, prawda?
<laughs>
Prawda widzowie, że <laughs> nas widzicie. Wiem, że nas nie widzicie, ale cóż.
Bardzo by ci zdjęcie wyślę na grupę.
O, tak, tak, to jest dobry.
Paweł Gamer. Zgadzasz się na uwiecznienie?
Tak. I
Czekaj, bo on nie chce złapać ostrości.
wyślimy im jeszcze linka <laughs> do live'a. Nie rób lampy błyskowej.
<laughs> Ale babuska jest super. Dobra, włączę. Paweł Gamer wyślę na grupę.
Parkour. Minecraft parkour. Render distance. Teraz escape, o. Dobrze, teraz trzeba pośpiewać coś.
Nie śpiewaj, nie rób cringe'u, please.
Siema, to mój set, pokcza.
Nie.
Nie ma tak jak śpiewać remiksy.
Czekaj, ja sprawdzę tego live'a.
No, <laughs> okaże się, że jest prywatny.
Okaże się, że tam jest 1000 widzów.
<laughs> O nie. Opcja.
O, jest live.
Tak?
Jaka miniaturka normalnie. Nie ma live'a.
Czemu nie ma?
Nie wiem, wyłączył się sam.
Halo, jest live?
Albo zobaczę. Jest.
No widzisz.
Jedna osoba.
Tak? Kto ogląda? Ty?
No nie, ale serio wszedłem?
Tak? A, to fajnie.
No. Ale serio ktoś ogląda. Mamy widzów! Au!
Dobra, gotowe.
Nie umiem tego robić, więc powrót do gry. O ja nie. <laughs> Patrz,
Co ty zrobiłeś?
jakie lagi!
Co ty zrobiłeś, człowieku?
Ale ładne, patrz, jestem pijany.
Normalny jesteś? Live'a plus shadery?
No a nie? <laughs>
O dwie osoby. Czyli ktoś ogląda.
Dobra, patrz, trzeba zamówić.
Kto ogląda, pisać na czacie rozkaz.
Dobra, wyślij to na grupie klasowej.
Kto ogląda, pisać na Whatsappie.
Przecież oni nie znają do ciebie numeru telefonu.
Na Whatsappie.
Nie będę dobrym streamerem.
Wysłać ten link na Whatsappa?
Tak, wyślij.
Dobra, wysyłam. Tobie i forum klasowe.
Dobra, trzeba zbierać drewno.
Wysłałem.
No właśnie widzę. Czekaj chwilę. Ukryj się.
Co ty kamerkę robisz?
Ukryj się. Czekaj, no jeszcze nie, ale tak, będzie kamerka.
Normalny jesteś? A ty normalny jesteś?
Tak.
Nie jesteś normalny.
Jestem normalny.
Ja ci nie pozwolę kamerki włączyć. Nie pozwolę ci pokazywać mojego pokoju.
No utnę to. Weź, przesuń. Czekaj, bo utniemy to, patrz. Alt. Ej, zrobimy z shiftem, patrz. Wiesz, jak się robi z shiftem?
No nie.
Najpierw trzeba to uciąć. Weź pokaż, bo oni jeszcze tego nie widzą. Dobra,
Jesteś!
żebym był w centrum. Pięknie. I teraz shift. Gdzie jest shift? Tu jest shift. To będzie fajne. No nie. Ej, zepsuło się. <laughs> Dobrze, że wy tego nie widzicie.
Jak wy.
No oni. A ile mamy widzów?
No zrób tego shifta, zrób tego shifta, proszę.
No zepsuł się shift. No nie! To tak nie działa.
No bo zrobiłeś bez shifta. Dawaj z shiftem, no.
Alt. Najpierw trzeba uciąć. Dobra, wystarczy tyle i shift. Dobrze. Jest dobrze. W sensie wiecie co. Zmniejszymy do takich rozmiarów. Okej, teraz można grać.
O.
Uwaga, efekt przejścia. Dzień dobry! Teraz to można grać. <laughs> Możesz zobaczyć, ile mamy już widzów. Ile łapek w dół.
<laughs> Czemu to tak laguje? Mam dobry pomysł.
Jeden widz ogląda.
Co?
Jeden widz.
Fajnie.
<laughs> Maciek to ogląda.
<laughs> Jeszcze.
<laughs> Jeszcze jak?
Ej, podgłośnij to maksymalnie. <laughs> Ale to jest głupie. Panie. Czekaj, spróbuję się nie śmiać. Czemu jestem taki wielki tam? Ale serio jest taki... No. Rozbieżność.
Czekaj, bo my nie mamy widzów, smutne.
Smutne.
Nie, dwie osoby, jakaś jedna osoba ogląda to.
Okej. Powrót do gry. O, i teraz to można grać. Szukamy wioski. Patrz, pszczółki. Wiesz, co się robi z pszczółkami? Aaaa! Trzeba uciekać.
Drzewem, tak na pewno, ale ty jesteś... Tam są...
Mam nadzieję, że nie będzie z tego zapisu. A, ratunku.
Ty w ogóle nie zginiesz. <laughs> Dobra, tylko ja teraz to oglądam.
No weźcie, widzowie, panie.
Ja będę to oglądał na telefonie, będzie lepiej. A co jak moja mama wejdzie?
Fajnie będzie. Control. Shift i control. Have. Umiem pływać w Minecrafcie.
Ja wszystko oglądam na telefonie.
Przechodzimy w Minecrafta na tyle. Nie wycisz to, bo będzie... Zaraz to usłyszę. Gram w sumie drugi raz na... Nie wycisz to, bo będzie... Uuu, jaki parkour. Ile mam drewna? <laughs> Cicho bądź. A, mam stół rzemieślniczy.
Będę to... Dawaj, ja to idę oglądać u góry i w ogóle nie będę ten... Nie będę nic gadał.
Mnie słuchać.
Łatwo?
Nie.
S? A ty se garaż.
Nie. Garaż.
<laughs>
Dobra, nie umiem w to grać.
To graj.
Teraz, panie...
Dwa. Mam już na łóżko. Epoka kamienia. Brawo. Ja żyję w epoce kamienia. Jestem wycofany. Już mamy 1000 widzów?
Tak.
Tak?
Mhm.
Fajnie. Teraz podzielić na ile?
No. Na zero.
Serio?
1-0 mamy.
Nie, siekierka.
Czemu nikt nie wszedł w ten?
Sprawdź, kto czytał.
Tylko Hanie to zobaczyły, serio. Tylko Hania i Hania.
Obydwoje?
No?
Obydwie?
Co to jest?
Widać, kto nas najbardziej nie lubi. <laughs> No, próbuję tą świnkę zabić już od... Halo? Ktoś jeszcze to ogląda?
Nie. Kurde, jaki ty jesteś pro.
Mógłbym to zrobić z swojego konta. Bym miał... Mniej...
Gdybyś miał...
Mam konto, tylko że mam imię, nazwisko <laughs> na koncie. Nie będę może podawał, w jaki sposób możecie się dowiedzieć, kim ja jestem.
To jest laptop. Co ty odwalasz? Wiesz, że masz jedno serduszko.
O, topię się, fajnie.
Co ty robiłeś, Paweł?
Patrzyłem się w kamerę. I będzie szeroki...
Paweł!
Pisze. Gra w Minecrafta.
Ej, no. Szeroki Paweł gra w Minecraft. Ja zrobię taki odcinek. Szeroki Paweł gra w Minecraft. <laughs>
No na to to ja już się nie mogę zgodzić. Chyba.
No. Musisz, sorry.
O, no i kamienny kilof, panie.
Serio?
No kamienny kilof już mam.
Ja.
Zaraz będzie jeszcze kamienny mieczek. Dobra, i tak można grać. Achievement. A, nie mam siekiery.
Też miałeś.
Czekaj, bo zasłania w ogóle mikrofon mnie. Nie powinno tak być. Miałem, ale nadal mam?
Weź, ktoś to ogląda.
Nie mam. Mhm.
W ogóle ktoś przeczytał ten? Ten napis na dole? Dobra, robi się noc. Trzeba wejść na górę i... Daniel.
Dobra, ja idę do toalety.
Robimy RNG.
Idę na dwóje.
Okej.
Będę się oglądał. Co będziesz tu kombinował?
Okej, no to robię lepszego live'a.
O nie, mnie tu nie ma.
Lawa? Wyszedł, ale kozacko. <laughs> Fajnie. Ten świat jest zły. Czas zrobić coś z live'em. Live'ik. Asmr.